Witam bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Tasty Planet Back For Seconds. Zaczynamy grę. Bardzo dawno nie słyszałem jego głosu. Bardzo. Nikt. Absolutnie nikt. Prawie pół roku nie było ani prawie żadnego filmu. Co prawda były jakieś czas temu. Jeszcze zostawały jakieś pojedyncze takie filmy, ale mój głos umarł wtedy, kiedy zaczął się kiedy była przerwa z PantoPL. Mam nadzieję, że się ten odcinek będzie bardzo krótki. Mam nadzieję, że tutaj damy 6 minut. No nie wiem. Teraz to coś jestem zmęczony, około 18. Jakiś czas temu wróciłem ze szkoły, jestem bardzo zmęczony, niestety. Jak zakończę nagrywanie tego odcinka, to nie wiem. Postaram się w miarę mówić. Chcę w końcu, żeby ta legenda legenda z starych czasów powróciła. No bo naprawdę, teraz muszę jakieś wymyśleć coś, aby mówić przez jakiś czas i się dobrze przygotować. O. No i niestety trzeba, będę musiał coś mówić. Znaczy, nie wiem, co mówić, po prostu wymyślam coś na spontana. Ale w sumie nie wiem, co mówić. No, mam nadzieję, że w następnym odcinku tego let's playa będzie trochę ciekawiej. O, fajna muzyczka. No nie wiem, może się uda to nagrać. W sumie nie mam pomysłu, co mówić. Gdybym grał Na komputerze to byłbym trochę bardziej gadatliwy. O właśnie. Ja tu napisałem w kierunku ale myski to już nie zrobię. O, właśnie myska. Ładną kosówkę. Bardzo ładną. A więc może dam do niego link w opisie i wbijcie do niego obowiązkowo. I proszę was, i dam ją fotkę na głównym czacie, żeby każdy mógł sobie ją zobaczyć. Gorąco zapraszam do mojego Discorda, na mój serwer, oficjalny milionerski serwer Lord Wszystkich. Serdecznie polecam i na pewno i naprawdę polecam wam wbić, bo jest naprawdę serwer rozbudowany. Sporo jest kanałów, mamy no tak nie za wiele osób, co prawda 8, ale co prawda dobrze, że to nie było tyle, ile wcześniej. 3 osoby na styk. No nie była to za dobra nota. Będzie z tym. Będziemy powoli ten odcinek kończyć. To jest trochę nudno. No, znaczy ten pierwszy odcinek jest nudny. 4 tylko poziomy. To jest, no wiem, to są początki tego. Ale jakoś tam wszystko się rozwinie. W odcinku będzie już będzie na pewno ciekawiej. Mam nadzieję, że chociaż 8 minut doszedł ten let's play. Nie no, filmy nie robię dla pieniędzy, ale chcę chociaż, żeby był w miarę długi. I nie chcę was zatruwać reklamami. Zarabiam sobie pieniądze z osobiście innego źródła, jakim są swoje swoiste. No, nie będę tego mówić, ale to są moje prywatne sprawy, więc zarabiam pieniądze. A więc nieważne. Przepraszam za dobre odcinki, przepraszam za długie części i drobne cięcie, ale niestety to była trochę prywatna sprawa. Ale w sumie powoli będziemy już kończyć ten odcinek.
Jak już będzie wszystko tutaj. W sumie chcę już w końcu ten odcinek zakończyć. Będę musiał jeszcze coś wyciąć. Będę musiał wyciąć to w montażu. No więc powoli koniec tego odcinka się zbliża. No, było dosyć nudno, ale no cóż, jak się zakończył odcinek, to no to do zobaczenia, cześć i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Let's Play.